Zakładamy najpierw wodę na głowę. Wciągamy kantar i zakładamy ogłowie. Oho, tą ręką prawą przytrzymujemy sobie całą tranzelkę, a lewą ręką celujemy w pysk wędzidłem. Ciach. I potem zakładamy za uszy koniowi, wyciągając z tej strony grzywkę. Z przodu grzywkę i z góry grzywkę. Pasek ten od nachrapnika powinien leżeć pod paskami yy, policzkowymi. I też musi leżeć pod kośćmi tutaj. Nie może być za wysoko, ani też za nisko, żeby nie obcierał pryt, nie obcierał pyska konia. Zapinamy go też nie za mocno, tak? Tak, żeby koń miał zamknięty pysk, ale też żeby nie sprawiało mu to bólu. Pasek pod gardle zapinamy tak, żeby mieściła się tu pięść. Opa. Zapinamy i wkładamy do wszlówki. Skośnik. Zapinamy skośnik, wkładamy w szlufkę. Patrzymy, czy wszystko jest dobrze dopasowane i czy wędzidło dobrze leży w pysku, nie jest za długie ani za, za krótkie. Tak? Czy koń nie ma za dużego uśmiechu, wtedy świadczy to o tym, że wędzidło po prostu leży za wysoko i musimy podłużyć paski policzkowe, które możemy tutaj regulować. Jedno ogłowie może być na kilka koni, to nie musi być tak, ono, ono ma na tyle tutaj dużo możliwości regulacji, że nachrapnik możemy regulować, paski policzkowe możemy regulować. I tak przygotowanym koniem możemy zmierzać na pierwszą lekcję.